Pamiętasz tą muzyczkę? Ja też pamiętam. I w tamtym momencie, kiedy cały czas mi leciała w tle, nie lubiłem jej. Zawsze ją wyłączałem. Ale to były czasy, gdzie to była jakaś trzecia, czwarta, piąta klasa podstawówki. Kiedy wracało się do domu, włączało się Minecrafta, mówiło się, że zadanie domowe się spisze gdzieś na przerwie od kogoś i stwierdzało się, że trzeba pograć w Minecrafta. Albo samemu, albo z kimś. Budowało się jakieś domki, próbowało się tworzyć serwer, żeby pograć z kolegami na jakimś Hamachi albo coś takiego, tylko dlatego, żeby nie płacić za hosting. I nie zwracało się totalnie uwagi na to, jak ten czas szybko mija. I tak naprawdę my myśleliśmy, że się bawimy w tamtym momencie, ale tak naprawdę tworzyliśmy wspomnienia. I możecie powiedzieć, że co ja gadam, bo nie każdy z was pewnie grał w Minecrafta w dzieciństwie i nie każdy z was przeżywał to samo co ja, czyli wracał do domu i grał na komputerze. A zgaduję, że dużo z was tak miało. Dużo z was pamięta tą muzyczkę właśnie z tych nostalgicznych nocy, które się przegrywało tylko dlatego, żeby zbudować ten domek, tylko dlatego, żeby posiedzieć na tym serwerze, bo musiałeś nadrobić nad kolegami. I to było coś pięknego. To było coś cudownego jeszcze. Wtedy nie kupowało się Minecrafta nigdy, tylko pobierało się jakiegoś non-premium albo pobierało bajzyczu. I mimo tego, że miałeś zawirusowany komputer, bo większość tych podróbek właśnie miała jakiegoś wirusa w środku, nie przejmowaliśmy się tym, byliśmy za młodzi na to. My po prostu się bawiliśmy, cieszyliśmy się z każdego dnia, cieszyliśmy się z tego, że w ogóle możemy sobie odpalić coś na komputerze i te gry sprawiały taką mocną przyjemność. I powiem wam, że ostatnio chciałem do tego wrócić. Chciałem usiąść sobie jak za dawnych czas, jak właśnie to dziecko z dawien dawna, jak to dziecko z dzieciństwa, bo aktualnie mam 20 lat, aktualnie siedzę cały czas w pracy, a jak nie siedzę w pracy, to nagrywam filmy albo je montuję, albo robię miniaturki i tak dalej. I stwierdziłem, że chcę sobie w końcu odpocząć. Chcę sobie usiąść, jak za dawnych czasów, usiąść przed tym komputerem i pograć sobie w Minecrafta. Ale powiem wam, że to nie jest to samo co kiedyś. Że nie potrafię w tym momencie tak usiąść i nie mieć poczucia marnowanego czasu. I to jest największa głupota, jaką można mieć. Bo ja bym przy tej grze spędził naprawdę dobrze czas. Ja bym sobie pograł w to i naprawdę świetnie się bawił. Ale problem jest w tym, że cały czas mam przeczucie, że wszystko mnie mija, że wszyscy będą przede mną tylko dlatego, że ja poświęcę godzinę na to, żeby sobie pograć w Minecrafta. I to poczucie, ten właśnie wyścig, który mamy w naszym życiu, najbardziej powoduje to, że cały czas czujemy się z tyłu. Aktualnie 15-latek, 16-latek, 17-latek przez to poczucie ambicji, przez to poczucie tego, że nie chce skończyć jak jego rodzice przez całe życie w pracy, będzie cały czas gnać za tym, żeby tak nie skończyć. I to jest duży problem aktualnego społeczeństwa, że my w wieku 15 lat myślimy, że my wszystko będziemy wiedzieć, że my będziemy wiedzieć, co chcemy robić, że mamy jakąś ścieżkę w życiu, którą chcemy podążać.
Bo to jest jeszcze za młody wiek. W tym wieku jeszcze powinniśmy korzystać z życia. I ja to samo zrobiłem, ten sam błąd. Ja w wieku 17 lat myślałem o rzuceniu szkoły i o tym, jak zacząć pracować, żeby mieć pierwszą kasę na sprzęt i zacząć sprzedawać jakieś swoje usługi, bo ja jestem ponad pracą, nie? Ja nie powinienem pracować całe życie dla kogoś, tylko dlatego, żeby móc zapłacić za czynsz, móc zapłacić za mieszkanie i móc raz do roku wyjechać sobie na wakacje, na które oszczędzałem cały rok. I aktualnie jestem w momencie w życiu, gdzie od 2 lat pracuję na etacie, nagrywam te filmy i zarabiam z tego YouTube'a chociaż trochę, ale brakuje mi trochę takich młodzieńczych lat i nie wiem, czy ich trochę nie straciłem. Bo nigdy nie piłem alkoholu, nie paliłem i zawsze czułem się taki trochę w tyle. I wolałem sobie właśnie grać w tego Minecrafta, wolałem sobie posiedzieć na tym komputerze, pogadać na Discordzie, postreamować Minecrafta, co teraz możecie sobie zobaczyć przebitki. I sądzę, że zrobiłem sobie takie wspomnienia, że naprawdę jestem z nich zadowolony. I wiem, że wy też macie takie wspomnienia i wiem, że wy na pewno pograliście sobie w Minecrafta i macie podobne odczucia co do mnie, większość z was. Ale mam jakieś mocne przywiązanie emocjonalne właśnie do tej gry. Właśnie do tego, że ono pozwoliło mi wyjść z takiej depresji, można tak powiedzieć, bo nie wiem, czy miałem depresję. Stwierdzonej przez lekarza na pewno nie miałem, ale sądziłem, że mam w tamtym momencie, bo czułem się, jakbym miał depresję. I ona mi pomogła powiedzieć sobie, że tak nie jest. Ona mi pomogła zanurzyć się w tej grze i pozwolić na to, żebym się nie czuł jak ten depresyjny dzieciak. I mogłem sobie pograć z kolegami, włączyć sobie jakiegoś CS-a, nie myśleć o świecie zewnętrznym i cały czas tak jest, cały czas bym mógł to zrobić, tylko poczułbym się w tyle. Poczułbym się, że nie pracuję, poczułbym się, że marnuję czas i to jest strasznie duży problem. I stwierdziłem, że jak w dzieciństwie, właśnie to moje hobby to było granie na komputerze i bardzo dużo na przykład w ASG siedziałem. Wiecie, co to ASG? To jest taki paintball tylko na repliki broni prawdziwej. I stwierdziłem, że będąc już dorosły, mając 20 lat, nie będę aż tak bardzo oszczędzać na swoich marzeniach. Bo kiedyś to było takie moje marzenie niedostępne, bo te bronie sobie były naprawdę drogie, no pół tysiąca za broń. W tamtym momencie dla mnie to była kolosalna kwota, żeby wydać, bo ani nic nie zarabiałem, moi rodzice nie byli bogaci, plus nie miałem ojca, więc moja mama sama mnie wychowywała. Miałem bardzo ciężko, ale teraz jestem dzieckiem z dostępem do pieniędzy dorosłych. Więc powiem wam, że naprawdę cieszę się z tego, że od 17 roku życia każdą prawie złotówkę, którą miałem, albo zaoszczędzałem, albo wydawałem na ten sprzęt, czyli kamera, tutaj kamera, tutaj mikrofon, na takie właśnie sprzęty i albo wydawałem na to, albo oszczędzałem, przez co aktualnie mam oszczędzone trochę pieniędzy, mam jakąś poduszkę finansową Ale nigdy starałem się nie wydawać na nic głupiego, na jedzenie na mieście i tak dalej. I sądzę, że to był duży plus mnie jako osoby, bo zbudowałem się jako człowieka, ale nie potrafiłem wydawać na swoje pasje. I mimo tego, że mam tutaj sprzęt i to jest moja pasja, żeby nagrywać na YouTubie i też może być moją przyszłością, ale w wieku 20 lat, gdzie za chwilę będę mieć 21 w styczniu, no powiedzmy, że pół roku, stwierdzam, że jednak wydawanie na swoje pasje ma duży sens. I dlatego na przykład kupiłem sobie to. Mam jeszcze jedną, ale to jest fejkowe oczywiście YouTube i to nie jest prawdziwa broń. Ale mam tutaj jedną replikę broni, którą kupiłem sobie za własne pieniądze, bo stwierdziłem, że naprawdę zasłużyłem, żeby móc sobie hobbystycznie pochodzić po lesie, postrzelać. I nie kupiłem tego tylko po to, żeby przyjść sobie do takiego lasu, tak jak teraz, tylko po to, żeby z dorosłymi ludźmi, może to się wydawać głupie, ale iść z dorosłymi ludźmi do lasu albo do budynku opuszczonego jakiegoś, albo przystosowanego do tego, żeby się strzelać, tylko po to, żeby się postrzelać. I powrócić do takich wspomnień właśnie z tego grania w gry w prawdziwym życiu. I sądzę, że to jest naprawdę świetna sprawa. Naprawdę świetne wspomnienia będę mógł sobie zrobić tylko dlatego, że chcę wrócić do tego dzieciństwa, do tego dzieciaka, który stwierdzał, że na marzenia warto wydawać, ale nie miał co, bo nie miał pieniędzy. I sądzę, że właśnie takie coś jak to jest warte moich pieniędzy, jest warte tego, żeby wydawać. Możecie sobie zobaczyć, ona jest zajebista, jest tak świetna, mi się podoba. Używkę kupiłem, bo mi naprawdę szkoda kasy na prawdziwą, znaczy na nówkę, ale jest świetna. Rozładowana niestety, ale no. Ale przez to, że kupiłem sobie używkę, nie jestem aż tak zły na siebie, że wydałem po prostu dużo kasy i będę nagrywać z tego też, bo sądzę, że jak już się biorę za to i żeby w 100% nie marnować czasu, to macie podlinkowany kanał na dole, tam będę wrzucać airsoftowe odcinki, czyli właśnie z tego. I sądzę, że jak już wrzucę ten film, to jeden odcinek właśnie na tym kanale będzie. Mam taką nadzieję. I wszystkich dorosłych, jakich znam. Praktycznie wszystkich, bo są oczywiście dorośli, którzy są inni, ale większość dorosłych, jakich znam, to są właśnie dzieci, których marzenia zostały przygniecione do ziemi. Że sądzą, że jak coś takiego by zrobili, czyli kupili właśnie coś w tym stylu, to by poczuli się jak dzieci i by byli oceniani jak dzieci. Czyli bardzo często właśnie te marzenia są ściągane w dół przez tą rodzinę, przez znajomych, przez osoby bliskie, Które ci powiedzą, że jest to głupie. I ja też uważałem, że to mogłoby być głupie i na przykład wstydziłem się z tym wejść do domu, no bo jak ja wytłumaczę, że takie coś, co kosztuje z 600, 700, 800 zł, zależy, bo jeszcze cały mój sprzęt, no to powiedzmy, nie wiem, z 1500 zł na to wydałem. Jak im to powiedzieć, że to jest warte swojej ceny? Że to jest warte tego, żeby wydać na to kasę? No nie powiesz tego, nie wytłumaczysz tego, ale spełnione marzenia nie mają swojej ceny. I to chciałem wam tylko opowiedzieć w tym odcinku. Trzymajcie się, cześć.
I'm just calling to say.